A gdybym powiedział, że na pewność siebie składa się tylko i zaledwie, w cudzysłowie tylko i zaledwie, dwie umiejętności. Dwie umiejętności, dwie kompetencje, aby stawać się bardziej pewnym i pewną siebie we wszystkim, co robisz. O tym i o fazach nauczania będzie właśnie 153 odcinek podcastu Champions Way. Cześć, nazywam się Mateusz Brela i witam Cię w moim podcaście Champions Way. Audycja o psychologii sportu i nie tylko. Jest mi niezmiernie miło, że chcesz ze mną kroczyć tą mistrzowską drogą. Ten podcast, ta audycja przede wszystkim dla każdego, kto szuka czegoś więcej, kto chciałby się rozwijać i kto chciałby znaleźć swój kawałek podłogi nie tylko w tematyce psychologii w sporcie, bo w tej audycji poruszam wiele różnych innych tematów z różnych dziedzin życia codziennego. Zatem zapinamy pasy, tankujemy płyny i zapraszam Cię do wspólnej podróży. Witam Cię w 153 odcinku podcastu Champions Way. Nie wiedziałem do końca, czy będę w stanie nagrać ten odcinek, dlatego że przebywam teraz na drugim zgrupowaniu z reprezentacją Polski siatkarzy do lat 21 i naprawdę jest tutaj wiele pracy. Jest to na pewno ciężka praca, bardzo gratyfikująca, bardzo odpowiedzialna. Margines błędu, no powiedzmy sobie szczerze, jest na pewno dużo mniejszy, jak to zresztą w pracy ze sportowcami, którzy naprawdę no, grają, funkcjonują na wysokim poziomie i tak jak tutaj z tymi chłopakami do lat 21 przygotowujemy się do Mistrzostw Świata, które odbędą się w lipcu, to tak naprawdę tej pracy jest bardzo dużo. Dlatego nie wiedziałem, czy dam radę, ale udało się. Nagrywam ten odcinek w sumie dzień przed wypuszczeniem go, czyli 30 maja i będzie on taki krótki, prosty, dynamiczny, bo wpadł mi do głowy bardzo fajny i prosty temat, który chciałem troszeczkę odświeżyć, ale zrobić go w takiej nieco innej postaci. Dlatego, że chciałem opowiedzieć więcej o dwóch bardzo prostych sposobach na zbudowanie pewności siebie i w jaki sposób fazy nauczania pomagają nam zrozumieć ten problem, to zagadnienie właśnie pewności siebie tylko z dwóch krótkich, prostych sposobów jeszcze lepiej. Mam nadzieję, że dobrze wytłumaczę, o co mi chodzi, bo w mojej głowie to się jakoś tam w tym momencie gotuje, natomiast zobaczymy, co z tego wyjdzie w momencie, kiedy to wszystko omówię. Po pierwsze, bardzo dziękuję za kolejne wsparcie na stronie Buy Coffee To, gdzie możesz postawić mi wirtualną kawę. Naprawdę dzięki waszym małym kawkom i tym super wiadomościom, które mi również wysyłacie, jestem w stanie tworzyć ten podcast i docierać do jeszcze fajniejszych gości, nagrywać odcinki regularnie, więc zapraszam Cię do tego, byś postawił lub postawiła mi tą wirtualną kawkę od najmniejszego espresso po wyższe jakieś tam kwoty, czyli większe kawki, powiedziałbym bardziej takie rozbujałe. Także bardzo, bardzo dziękuję jeszcze raz tym, którzy tą ocenę mi wystawili. Naprawdę <laughs> nie ocenę, tylko tą kawkę mi postawili. Wystawili mi fajny komentarz, bo można również na tej stronie wystawić komentarz, więc bardzo, bardzo doceniam to, że jesteście, wasz wkład i bardzo się cieszę, że taka fajna, zaangażowana społeczność stworzyła się wokół tego podcastu. A jeżeli masz chwilkę, to bardzo Cię proszę również o zaobserwowanie tego podcastu na Spotify'u, czy na Apple'u, czy gdziekolwiek słuchasz tej audycji i wystawienie mi adekwatnej liczby gwiazdek, bo to bardzo pomaga w pozycjonowaniu tej audycji, za co jestem również ogromnie wdzięczny, bo za każdym razem, kiedy to mówię, dochodzą te oceny, więc ktoś po prostu tego słucha i ktoś wie, że to jest również dla mnie ważne i to jest w takiej małej podzięce dla mnie coś ogromnie ważnego, pomimo tego, że jest to tak mała rzecz. A zatem wchodzimy do tematu. Zauważyłem w pracy z właśnie tutaj między innymi reprezentantami Polski, że ich pewność siebie jest zależna od kilku czynników i ja bym chciał wyróżnić dzisiaj dwa z nich. I to nie tyczy się tylko ich, ale tyczy się też każdego człowieka. Dlatego, że jeżeli spojrzymy na to w ogóle, czym jest pewność siebie, to pewność siebie jest zarówno cechą, jak i jest również umiejętnością, kompetencją, którą nabywamy, czymś, czego się uczymy. Dlatego, że pewnym siebie się nie jest, tylko się staje. Możemy mieć na przykład bardziej charakter czy temperament ekstrawertyczny, bardziej otwarty, taki outgoing, prawda, jak to się mówi po angielsku, który już co do zasady cechuje większa pewność siebie, większa śmiałość, może większy komfort przebywania w większym gronie ludzi i o takich ludziach często mówi się, że są bardziej pewni siebie. Natomiast pewność siebie jako kompetencja składa się z dwóch bardzo konkretnych czynników, które właśnie ja obserwuję i ja jestem człowiekiem, który w swojej pracy jako psycholog lubi upraszczać wszystko jak najbardziej się da, ponieważ już same w sobie te rzeczy są dosyć skomplikowane, więc po co sobie po prostu je skomplikować jeszcze bardziej. Dlatego, że ja uważam, że pewność siebie jako umiejętność składa się po pierwsze z mojego poziomu przygotowania, czyli z poziomu kompetencji, z poziomu mojej sprawności w danej konkretnej dziedzinie. Po drugie, pewność siebie to jest moje przekonanie o tym, czy jestem, czy nie jestem pewny siebie, czy czuję, czy nie czuję pewności siebie, czy jestem, czy nie jestem przygotowany. Więc zwróć uwagę na to, jak jedno wpływa na drugie, ponieważ możemy powiedzieć na bardzo prostym przykładzie, takim niesportowym. Jeżeli idziesz na sprawdzian z matematyki, z polskiego czy z chemii, albo idziesz na maturę, tak jak jesteśmy jeszcze w miesiącu, w którym nam powiedzmy jest pod szyldem matur co roku, maturzyści w tym roku walczyli z wieloma wyzwaniami, takimi jak język polski, ustny, pisemny, angielski, pisemny, ustny, matematyka itd., itd. No i każdy, kto idzie na maturę, czy idzie na sprawdzian i wie, że włożył w to masę pracy, to może o sobie powiedzieć, że tak, jestem przygotowany, a co za tym idzie, jestem pewny lub pewna siebie przed tym konkretnym na przykład egzaminem maturalnym. Natomiast drugi element jest taki, że okej, to, że jestem przygotowany, to jest jedno i najważniejsze, to jest fundament, dlatego że oczywiście myśląc o tym, czy będąc przekonanym, że jestem gotowy, a nie jestem gotowy, tak w prawdziwym świecie, no to ciężko jest też pójść na sprawdzian, napisać ten sprawdzian dobrze, chyba że masz po prostu farta, jeżeli się nie przygotowałeś. Więc co do zasady, pewność siebie wynika z mojego przygotowania, mojego poziomu kompetencji i tego, czy nauczyłem się do sprawdzianu. Ale czasem tak jest, że jestem nauczony, jestem przygotowany, powinienem lub powinnam być pewny siebie lub pewna siebie, a nie do końca to czuję. I tutaj wchodzi w grę poziom przekonania o tym, czy ja faktycznie w to wierzę, czy też nie. Czyli to jest wiara we własną skuteczność, wiara w samego lub samą siebie, wiara w to, że ta praca, którą wykonałem, jest wystarczająca. I teraz patrząc na to z perspektywy właśnie tych faz nauczania, o których wcześniej mówiłem, wygląda to bardzo prosto i bardzo ciekawie. Jeżeli spojrzymy sobie w tak zwane cztery fazy kompetencji, prawda? To musimy spojrzeć sobie na model, który rozjaśnił nam Noel Burch w 1970 roku. I on zobrazował proces nauczania czy nabywania właśnie kompetencji, wprowadzając cztery takie konkretne fazy. <clears throat> Każda z nich poprzedza kolejną, czyli one idą chronologicznie, ponieważ najpierw mamy tak zwaną nieświadomą niekompetencję, czyli najprościej mówiąc, nie do końca rozumiem problem, nie do końca wiem, jak go rozwiązać, nie do końca wiem w ogóle, że coś takiego jest jak problem, prawda? Nie wiem, że nie wiem. Zdarza się, że w ogóle podważa się sens danego problemu, czyli nie umiem, więc to zadanie jest bez sensu, prawda? Nie umiem, bo nie umiem, więc to nie ma najmniejszego sensu, nie umiem, więc no to jest głupie, prawda? Możemy nawet tak powiedzieć. Natomiast w przypadku takiego modelu pewności siebie, to nie zdając sobie sprawy, jak mój poziom przygotowania wpływa na moje poczucie, to przekonanie o pewności siebie, no trochę nie wiem, że jedno może wpływać tak bardzo na drugie, więc nie zdaję sobie sprawy, że ten model może w taki prosty sposób funkcjonować. Natomiast emocjonalnie na etapie nieświadomej kompetencji często narasta frustracja, poczucie małości, spada samoocena i dlatego w tej fazie, czyli każdy człowiek, który jest w tej fazie, prawdopodobnie będzie miał problemy z tym, że czasami nie będzie rozumiał lub rozumiała tego, dlaczego na przykład nie odczuwam pewności siebie, kiedy jestem przygotowany, albo dlaczego jestem przekonany o swojej pewności siebie, a w ostateczności jej nie czuję, kiedy przychodzi sprawdzian na przykład moich umiejętności. No i teraz mówiąc obrazowo, trzeba się dowiedzieć, ile jest drzew w lesie, do którego wchodzisz. Chociaż na oko musisz się dowiedzieć, musisz wejść do tego lasu, musisz wejść w nieznane, w niewiadomą, żeby w ogóle mniej więcej dowiedzieć się, co tam w trawie piszczy. Teraz zakładamy, że słyszysz tą ideę zbudowania pewności siebie używając tych dwóch sposobów, czyli mój poziom przygotowania i mój poziom przekonania, tak? Czyli przygotowanie i przekonanie. To jest taki model 2P, czyli buduję pewność siebie za pomocą modelu 2P. I teraz ty pomyślałeś sobie, okej, no to teraz już rozumiem, jest taki model i to się nazywa drugą fazą świadoma niekompetencja. I teraz możemy spojrzeć na to z tej perspektywy, że jednostka rozumie już problem i podejmuje jakieś próby rozwiązania tego problemu, natomiast prawdopodobnie wiem już o tym, że są jakieś narzędzia, których ja jeszcze nie znam. Być może znam kroki, które mogę podjąć, ale jeszcze do końca nie wiem, jak to zrobić. Czyli jak dalej idziemy tym przykładem z drzew, prawda? Im dalej w las, tym więcej drzew. No i tutaj też możemy powiedzieć na takiej zasadzie, że to już nie jest ten moment, gdzie nie wiem, że nie wiem, tylko wiem, że nic nie wiem na ten moment jeszcze. Czyli wiem, że model 2P pomaga mi w budowaniu pewności siebie, ale jeszcze do końca nie wiem, jak to może wyglądać z perspektywy takiej praktycznej. Natomiast emocjonalnie razem ze świadomą niekompetencją pojawia się motywacja w związku z otwierającą się na przykład szansą na to i możliwością, żeby się czegoś nauczyć. Pojawia się zniecierpliwienie na przykład. Może być poczucie takiego, kurczę, tyle mam wiedzy jeszcze do nabycia. Bardzo często tak jest, że słuchamy podcastu, czytamy książkę i nagle się dowiadujemy, że w tym temacie, który nas interesuje, mamy do przeczytania jeszcze 16 książek. I nagle myślimy sobie, Boże święty, ja się właśnie dowiedziałem, ile ja jeszcze w moim życiu nie wiem. A wcześniej byłem na etapie nieświadomej niekompetencji, ale to jest normalne, dlatego że zawsze to takie poczucie zniecierpliwienia, to poczucie takiej świadomości tego, że jeszcze wiele rzeczy przede mną, jeszcze wiele nauki muszę włożyć, żeby dojść do czegoś, to jest całkowicie normalne odczucie. No i mamy trzecią fazę, czyli świadoma kompetencja, czyli zaczynam nabywać wiedzę, zaczynam rozwiązywać problem, zaczynam dostawać jakieś mniej więcej estymacje tego, ile tych drzew w lesie mamy. Jednostka skutecznie zaczyna diagnozować problem, no i przede wszystkim widzi tutaj możliwości rozwiązań. Emocjonalnie, no to już zaczynamy rzetelnie realizować zadanie. Pojawia się na przykład taki moment, gdzie rozpocząłem, bo to trzeba przypomnieć, że na etapie świadomej niekompetencji zazwyczaj motywacja jest wysoka, dlatego że zaczynamy działanie.
Na tym etapie, w tej fazie, kiedy już wiem, że mogę i umiem na przykład właśnie budować swoją pewność siebie poprzez mój poziom przygotowania i mój poziom przekonania, może się pojawić też takie pierwsze zniechęcenie, bo to przestaje już być jakieś super atrakcyjne, tylko z tego zaczyna się robić po prostu praca regularna i systematyczna, do tego powtarzalna praca. I to jest też ciężki etap, dlatego że w trzeciej fazie zdajemy sobie sprawę z tego, że ja już wiem, jak nad tym pracować, to już jest mi znane i teraz muszę codziennie podejmować próby, podejmować działanie, podejmować rękawice i mierzyć się z tym, że mój poziom pewności siebie nie zbuduje się raz na zawsze, tylko ja codziennie muszę podejmować próby, by być bardziej przygotowanym i żeby być bardziej przekonanym o tym, że jestem przygotowany. I to nie jest takie łatwe oczywiście, że powiemy sobie, jesteś przygotowany, na pewno będziesz o tym przekonany. No nie, tylko na przykład, jak możemy budować poziom przygotowania? Ano na przykład wyznaczamy sobie cele. Miesięczne, tygodniowe, dzienne, realizujemy je, podsumowujemy, no i mamy odpowiedź na to, czy jesteśmy przygotowani. Możemy używać planera, możemy używać kalendarza, zapisując sobie wszystkie swoje cele. Czy ja używam z moimi sportowcami planerów sportowca właśnie, który pomaga, jest takim narzędziem do monitorowania postępów, gdzie widzimy, ile pracy wkładamy każdego tygodnia. No i teraz pytanie, jak mierzyć poziom przekonania? Więc jakby poziom przekonania musimy budować w taki sposób dosyć mocno wyobrażeniowo, afirmacyjno, ale często też taki dziennikowy, bo ja na przykład robię to dzięki tej praktyce, czy z pomocą praktyki spotkań z samym sobą, dlatego że ja regularnie spotykam się sam ze sobą po to, żeby podsumować sobie to, co było, to, co zrobiłem, czego nie zrobiłem, czego mi brakło. I to jest moja bardzo fajna praktyka, która pomaga mi właśnie bardziej ugruntowić się w takiej rzeczywistości, w tym, co robię, w tym, dlaczego to robię, w tym, dlaczego to jest dla mnie ważne. I to jest moje takie miejsce, w którym ja buduję swoje przekonanie o tym, że coś robię dobrze, że jestem w czymś dobry i że daję radę, że generalnie dźwigam temat, prawda? Mówiąc już bardzo, bardzo potocznie. Więc zobacz, że na jedno i drugie możemy znaleźć narzędzia, które pomogą w takiej regularnej pracy nad sobą. Czy ja wypełniam swój dziennik stoika, w którym na przykład zapisuję swoje refleksje, pytanie, pracuję nad swoim wewnętrznym spokojem, pracuję nad tym, żeby jak najczęściej medytować, żeby poddawać się jakimś stresorom, które w jakiś sposób właśnie stają się dla mnie nawykowe. I z czasem pojawia się czwarta faza, która jest nieświadomą kompetencją. Mówiąc w skrócie, to jest nawyk. Czasem pamięć mięśniowa, kiedy zadany problem jest w jakiś sposób już rozwiązywany z automatu, bez zastanowienia się. Trzeba go dalej robić, żeby nie było, ale na tym etapie jednostka po prostu staje się ekspertem. Emocjonalnie odczuwamy rutynę, że wiemy, co robimy, zarówno pozytywnie, jak i negatywnie, bo rutyna też potrafi czasem być negatywna. Osoba z kolei w fazie nieświadomej kompetencji nie czuje już konieczności jakiegoś wielkiego rozwoju na przykład w danym temacie, bo rozwój jest raczej chęcią po prostu bycia na bieżąco z tym, co robię. Nieświadomość prowadzi do tak zwanego przekleństwa wiedzy oczywiście też, dlatego że często nie zdajemy sobie sprawy z ogromu wiedzy, jaką mamy na dany temat i umniejszamy swoim umiejętnościom. Tak też bywa czasem ze mną. Zakładamy, że pewnie każdy to potrafi, skoro mnie to już przychodzi tak łatwo. Często nie potrafimy też przekazać sobie podstawowej wiedzy, czy komuś innemu podstawowej wiedzy, ponieważ wykonując ją automatycznie mamy problem z nazwaniem pewnych rzeczy, a co za tym idzie przedstawieniem w przystępnej formie. Dlatego praca z początkującymi bywa czasami frustrująca, wywołuje zniecierpliwienie. Ja mam z kolei coś takiego, że ja się cieszę na taką pracę, bo wiem, jak ona jest wymagająca, wiem, ile ona mnie kosztuje, w takim sensie, że ja muszę naprawdę wytężyć swój umysł i podkręcić wszystkie tam amplitudy w moich neuronach, żeby skupić się na podstawie. I też często właśnie w tym podcaście staram się wracać do podstaw, bo wiem, że podstawy są fundamentem i jeżeli ktoś nie ma zautomatyzowanych tych podstaw, to czasami warto do nich wrócić. Pamiętaj, że najnowsze badania pokazują, że automatyzacja nawyku trwa średnio 66 dni. Przekrój jest bardzo różny, bo może to być nawet 18 dni w najprostszych nawykach i w zależności oczywiście od jednostki, a może to być nawet 254 dni. Tyle może trwać automatyzacja skomplikowanego nawyku w życiu, więc meritum sprawy jest takie, żebyś dał lub dała sobie czas, żebyś nie wymagał lub wymagała od siebie perfekcji, bo wspaniałe powiedzenie nie musi być idealnie, żeby było dobrze, jest tym, co uważam, że przyświeca takiej zdrowej, ale prawdziwej, regularnej, systematycznym budowaniu pewności samego lub samej siebie. Pamiętaj, nie musi być idealnie, żeby było dobrze. Możesz dążyć do perfekcji, ale zdawaj sobie sprawę z tego, że nigdy jej nie złapiesz. Musisz gonić jakiś ideał, którego też nigdy nie złapiesz. Musisz godzić się na błędy, ale nie możesz ich akceptować w swoim życiu. To są takie bardzo ważne elementy, które pomagają nam naprawdę zdrowo, świadomie i tak dojrzale budować pewność samego lub samej siebie. I tutaj postawimy kropkę, bo chciałem, żeby to była taka fajna zajawka, prosty odcinek, może z jakimś fajnym dodatkowym takim, powiedzmy sobie to, przesłaniem, może jakąś taką fajną lekcją do wyciągnięcia. A zatem pamiętaj, że są tylko dwa proste sposoby, by zbudować pewność siebie. Model 2P, czyli przygotowanie i przekonanie. Z tego miejsca dziękuję Ci po raz kolejny. Pamiętaj o postawieniu mi małej kawki na stronie Buy Coffee, tu opis oczywiście, link zawsze w opisie i wystawić adekwatnej oceny na Spotify, Apple czy gdziekolwiek słuchasz tego podcastu. A tymczasem, gdziekolwiek jesteś, gdziekolwiek tego słuchasz, cześć, do usłyszenia.